Ahoj, witam was serdecznie. Wracamy do starych vlogowych, bo dzisiaj atakujemy jedyną w sumie legalną <laughs> trasę w Polsce.
Nie, nieprawda, nie jedyną. A? Ale kiedyś cię może w inną zabiorę.
Być może, ale w każdym razie dzisiaj Tatrzański Park Narodowy. No i dosłownie dzisiaj, znaczy nie jedziemy nie metaforycznie, że ja jadę z wami, tylko jadę też tutaj ze swoim braciszkiem, który gdzieś tam się pakuje.
Siema.
<laughs> Oboje na niebiesko, więc e, tutaj doktor Dre się odpala. Braciszek na elektryku, o elektrykach też coś będzie, prawdopodobnie zobaczycie film o elektrykach wcześniej. No i co? Będziemy jechać, w międzyczasie będziemy gadać. I tak, na razie żałuję, że w sumie nie wziąłem gravela. Mamy na razie asfalt, a summa summarum większość tej trasy to będzie asfalt, a potem już tak będziemy szli w trekking, więc dłużej nam zajęło pakowanie, rozpakowywanie rowerów niż chyba to wszystko było warte. Więc następnym razem jedziemy szosą.
Widać mnie? O, jak tam rozmazało rowery. Tutaj nasze maszyny. Czapka z liskami gotowa. Zostawiamy rowery, idziemy dalej. Jeżeli chodzi o sam podjazd do schroniska, mech. <laughs> Fajne, jak ktoś nie jest wytrenowany. To znaczy, jak ktoś nie jest wytrenowany, to będzie podchodził. Albo elektryk. Taka prawda.
Spokój się.
Ale tak, żeby jechać tylko na te osiem kilometrów, tyle ten, to już lepiej po prostu z myślą, żeby skrócić sobie wędrówkę. Ale ogólnie zjazd będzie też fajny. To jest na zasadzie marudzę, na zasadzie fajna trasa, ale... Ale... <laughs> Nie, spoko, idziemy. Idziemy?
Idziemy, idziemy, no. Go.
Powiem szczerze, jest ładny przestrzał tutaj. Cześć, brat.
Uwaga na niedźwiedzie. No gdzie mi na szlak, panie.
Yy, ładny jest widok na schronisko, ale te niebieskie to, to je wszystko psują. Matko z córką, nie pamiętam, kiedy tyle się łaziłem. <laughs> Ja w sumie pamiętam, bo mi Facebook ostatnio przypomniał. <laughs> Ale tak serio to... O kurczaku.
Robimy ci zdjęcie?
Wybaczcie obowiązki braterskie.
Dobra, już blisko szczytu, ale czekamy, jak braciszek wyjdzie. Ech, każdy poszedł swoim tempem, bo to mimo wszystko komfort dla każdego. Jednocześnie nie jestem pewny, jak on to dalej planuje, ale prawdopodobnie tutaj pójdziemy, a potem będziemy zmierzać w tamtym kierunku.
Znowu widzę schody. I mi się to nie podoba.
Czekam na braciaka. No co mogę powiedzieć, no jest pięknie, no. Mm, ogólnie jeżeli chodzi o dojazd rowerem, e, to tak, jeżeli chodzi o teraz, no tak podsumuję już, bo nie chcę, potem będę goni, będziemy gonić jeszcze, żeby dla jasności przynajmniej zejść do rowerów, a najlepiej zjechać do samochodów. I tak, e, moja polecajka jest taka. Jeżeli chcecie tutaj przyjechać na po prostu na zwiedzanie, na łażenie, to jak najbardziej. No chyba Tatry nie trzeba reklamować. Jeżeli chodzi o dojazd rowerem, to jeżeli to ma być wasz cel, że przyjedziecie na rowerze po prostu ten szlak na dolinę, to nie polecam, sama trasa. To jest po prostu droga, no nawet wędrówkowo czy, czy widokowo, no dopiero pod sam koniec dopiero coś się fajnego odpala, więc gorszą formę i chcę bardziej ambitną trasę, to jak najbardziej jest to dobry motyw na taki podjazd. Ewentualnie no najfajniejszą opcją rzeczywiście jest dojazd pociągiem do Zakopanego, a nie autem i z Zakopanego już wyjechać na szczyt. No, bo szczerze mówiąc, przegonienie autem tych półtorej czy dwóch godzin z Krakowa, stracenie energii i potem powrót dalej samochodem, a odpoczynek nawet stojąc w pociągu, no będzie różnica. Dobra. Zaraz braciszek powinien wyleźć, więc będą foty i zmienię kadr na taki nie pod słońce, żeby może mi było widać.
Możecie mi wierzyć albo nie, ale tam widać Marcinka. A ja na kolejnym szczycie. Ach, będziemy schodzić tą samą trasą w końcu. Na dobrą sprawę. Więc dużo nam nie zostało. Dużo, w sensie drugie tyle. Ile mamy do rowerków? dziewięć kilometrów. Ach, za widoku na pewno nie będziemy wracać do schroniska, co dopiero zjeżdżać. Więc tutaj trochę słabo. Ale rekord na ten, rekord wysokości na ten rok zrobiony. Życiowy nie, życiowy. To był w Austrii, a raczej we Włoszech, przepraszam. W tamtym roku, jak byliśmy z braciszkiem. Ostatnio opowiadał o tym na swoim vlogu, więc zapraszam do niego. Marcin Rower. To jeszcze izotonik. Zdrówko, brat. Czekaj jeszcze. <laughs> I wracamy. Braciszek doszedł, więc akurat chwila chillery i lecie, i jedziemy. No to wracamy z pod światło vlog. O, idziemy spokojnie. dwa tysiące zaliczone. Kilka szczytów zaliczonych.
Nimbus dwa tysiące.
<laughs> No. Największe pytania to oczywiście jak moje samopoczucie, jeżeli chodzi o kontuzję. I są spoko, powiem szczerze. Bałem się, że będzie gorzej. Jest tam delikatnie. Dopiero teraz zaczynam odczuwać. Ale ogólnie no, mnie bardziej doskwierają te problemy na zejściach, na, na zbiegach. Też muszę przyznać, że trochę mimo wszystko mogłem zaufać swojemu, swojej intuicji i wziąć mimo wszystko niskie buty trailowe, które by mi pozwalały lepiej poradzić sobie z moimi takimi wyuczonymi ruchami. Ale jest pięknie. Czasami wręcz absurdalnie pięknie. I o to chodzi.
O, myślałem, że będzie gorszy kolor. No, już doszliśmy do Doliny Chochołowskiej. Wychodzimy na polanę.
Na polanę, na polanę. Pa, jakie piękne chatki basowskie. Pokaż to Państwu, niech widzą, jak jeszcze nie byli w świecie.
W każdym razie zaraz się przebierzemy, zabieramy rowery, będziemy zjeżdżać w dół. No i na dole będziemy myśleć co dalej, ale to już chyba wszystko co najważniejsze na dzisiaj, więc zachęcam do subskrypcji, zachęcam do obserwowania także tego pana, do
Zapraszam do mojego YouTube'ka.
i tego vlogowego, i tego muzycznego. No i do zobaczenia, do usłyszenia
Elo.
następnym razem. Pewnie na jakimś przeglądzie rynku. Hej, cześć, do zobaczenia, hej.